Witam, Ryszard Górski. W tym odcinku zaprezentuję Państwu, jak wprowadzić ceny na zawieszki tutaj w szafkach i nogi. Elementy R G D sześćdziesiąt trzy, zamiany, szuflady omówione, łączniki frontu, tu małe elementy, zawieszki. Tu mamy kilka rodzajów zawieszek. Mają też moduł C N C wgrany, ale po prostu też zamieniając zawieszki, żeby nam się cena aktualizowała. Centruj. O, tu jeszcze tutaj brakuje. Dobra. Nawierty odpowiednie dla tych zawieszek tutaj, ale teraz cenę po prostu na jednej z tych zawieszek wpisujemy. I tu jest opisane jako komplet właśnie. One w kompletach występują. Ale jeżeli spotkamy zawieszki, które po prostu są tak jakby lewa, prawa, bo, a są takie te tanie właśnie, no to wtedy po prostu możemy zapanować nad tą ilością tutaj. Tu możemy oczywiście zmiany zrobić, wprowadzić swoje zawieszki, zmodyfikować z innej firmy, jeżeli chcemy, ale należy zwrócić uwagę, jak te otwory się wyświetlają na szafce i ewentualnie tutaj te otwory poprzesuwać, dać inną nazwę, czy ewentualnie tutaj wymiar zmienić i po prostu możemy tu stworzyć inne zawieszki swoje, tak jakby z innej firmy. Są zawieszki i tutaj mamy nogi. Nogi z wurta. Tutaj mamy tak. I ona ma tutaj indeks tył, noga, bo tutaj też są zestawy. Ale to za chwilę, bo tutaj jest o cenniku. Jak wprowadzić cenę. Cenę wprowadzamy na tym elemencie. Tutaj jest odpowiednia noga, tego należy przestrzegać, bo tutaj nawierty nam wykona, a ta noga wykona nam nawiert w wieńcu dolnym, po prostu żeby ją regulować. To jest tylna noga śrubokrętem. Tutaj mamy zestaw takich nóg. I tu się nam wyświetliły te nawierty. Jeżeli damy nogę tą, zamień, to jest po prostu tył i z tyłu nam się wstawia ta noga. I od razu nam nawierty zrobi przez wieniec. Jeszcze mamy, możemy przesuwać. Przesuń. Nie wiem, czy ktokolwiek to będzie używał, ale jest taka opcja.
To używamy wtedy, jeżeli chcemy zwęzić szafkę i same nogi tak zadziałają, ale w szafce są zablokowane, patrząc z góry w tym przypadku, albo od przodu też. No. Te ilości zablokowanych elementów i po prostu te szafki bardzo wąskie nie chcą się tak zwężać w tych zakresach. Wstawiamy coś takiego i później wracamy do nóg. I one od razu nam prawidłowo wgrają na wierty w tych wieńcach. To było na tyle. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.